Mam dla ciebie prezent. Proszę bardzo. Brałeś szlifierkę akumulatorową?
No nie wiem jak tyle.
No dawaj to. <laughs>
O, obręcz z kseny. Rewolwer. <laughs> O kurde, rewolwer.
No nice, nice, nice.
Ale nożyk ładny. Jest ładne wykończenie, niezniszczony.
Fajnie, fajnie. Jeszcze tasak doszedł.
O nie! RG42 granat radziecki.
Siemka widzowie, przed nami kolejne wyjazdowe poszukiwania. Powracamy do Szczecina na miejsce o nazwie Hotel Bończa. Do tego mam jeszcze małą niespodziankę dla Łukasza. Dzisiaj nie ma z nią Kordiana, on dostanie następnym razem, ale to się zaraz wszystko przekonacie. Oglądajcie uważnie, bo dla was też coś będzie. W poszukiwaniach dzisiaj na pewno ułatwi nam firma PROS, ponieważ, Łukasz, pozwolisz, mam dla ciebie prezent. Otwieraj.
Jak prezent dla mnie?
No prezent, załatwiłeś mi sito, no to ja ci załatwiłem, słuchaj, woderki nowe.
Poważnie czy ja jestem robisz?
No nie, no moje są w środku, w drugim kufrze.
Ta?
Te są dla ciebie.
Co ty gadasz?
Proszę bardzo. Premium heavy duty model, słuchaj.
Ja pierdzielę. Ty, no dziękuję, kurde.
No proszę bardzo. I jeszcze, słuchaj, byli tak mili, że dorzucili gratisy. Także tobie przypadają takie fajne, przedłużane rękawice.
Kurde.
Ja mam takie same, słuchaj.
Elegancko, dziękuję ci.
No ja dziękuję marce PROS za zaufanie, za wsparcie. No słuchajcie, no klasa, klasa. Ja sobie wziąłem inny model i dlatego chciałem, żeby był z nami Kordian jeszcze, bo dla niego też wziąłem inne.
To dzisiaj testuję.
Także każdy z nas będzie miał, człowieku, trzy różne i będziemy sprawdzać, testować, nie?
Bo moje już przeżyły te dwuletnie.
No wiem, przecież ja cię ostatnio tak dopytywałem cię ostatnio, czy tak dalej przyciekają, czy zmieniasz, nie zmieniasz, a ty tam nie zwęszyłeś.
Już przecież przeciekałem. A kurczę, no. Nie zwęszyłem, nie zwęszyłem.
<laughs> No, jak widzicie, ja już przebrany.
Elegancko, dziękuję.
Mój model jest nieco inny, trochę bardziej oddychający, jeśli chodzi o specyfikację. Zobaczymy, jak się będzie w nim dzisiaj pracować. Jest mega gorąco, także powinno to zaplusować. Przez to też nie będę ubierał tych rękawic, no bo jednak one są bardzo długie. Takie fajne rękawy aż tutaj za łokcie. Także na dzisiaj może lepiej nie, bo widzicie, lampa jest jak nie wiem, także ja dzisiaj postawię na te moje już stare, zużyte. Ale no kto wie, ten wie. Showa robi najprawdopodobniej jedne z najlepszych rękawic na rynku, więc ten model no powinien zdać się w boju, że tak powiem.
A poziom jest na tyle.
Coś wyciągnęło, zobacz. No wychodzi, wychodzi tego śmiecia. No i co, widzowie? Wychodzi, nie? <laughs> Brałeś szlifierkę akumulatorową? Nie brałeś. Ah.
O! Kolejne zaczepy, te same.
No nie wiem, jak ty mam pełne wiadro.
No dawaj to. <laughs>
O, obręcz z kseny.
No.
Co dzisiaj mamy za dzień?
Bombowy poniedziałek?
Ja pier... Patrz.
Nie podchodź do mnie z tym czubie. Weź, nie, nie, ty.
Patrz, co mam na magnesie. Zaraz teraz dzwonisz na 112. Uwaga, uwaga, uwaga.
Było tak przodować?
Raz, dwa, trzy.
Piw paf. <laughs> O kurde.
Rewolwer. <laughs> O kurde, rewolwer.
No nice, nice, nice.
Nabój tu jeszcze jest, czy to nie?
No bez kitu, tak wygląda, nie? Jak wrośnięty.
Wygląda jak nabój, wrośnięty nabój.
Ja. Łe, to luz. Ja myślałem, że jakiś ładunek wybuchowy. Ach. No to pikuś.
Ten benek już zażarty.
Pikuś będzie. Półpodkowy. Czyli pół szczęścia na dzisiaj. O, ale fajnie. Podkowa zawsze mocno siedzi. No, to jest dobry znak. <laughs>
A mam pancerfausta wyciągnąć.
O, pierwsza przynęta wędkarska dzisiaj. Co tam masz? Ja też coś mam fajnego. No raz, dwa, trzy.
O, jaki fajny nóż.
<laughs>
Ja taką blachę, o. Ale nożyk ładny.
Zobacz, jest jakieś logo na nim. Fiu, fiu, fiu. No kurde, elegancior, w końcu jakiś niezeżarty.
Bakielit? Nie.
Nie, to jakieś, co to drewno?
Co to jest?
Lian. Coś tam jon. Lian Yin.
<laughs> Yin yang yang.
No jak nic. Yin.
Jeżeli to miałby robić Chińczyk, naprawdę to z wysokiej jakości chiński produkt, bo jest ładne wykończenie, niezniszczone wykończenie.
Fajnie, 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 no.
Wiesz, te wszystkie takie chińskie tanie gówna zawsze są robione tak na sztukę, byleby zrobić, a tutaj jakość i design jest, świadczy o tym,
Coś tego jest. Tu jest lekko tylko uszczerbiony, nie?
świadczy o tym, że to naprawdę jest taki fajniejszy nóż.
No superancko. Coś się dzieje, coś się dzieje. Widzowie, jeszcze tasak doszedł. No o nie, rączka odpadła. <laughs> O kurde. Wracaj, rąsia. Oj, rączka już rozdupiona.
Gruby stary tasak, nie? Taki, tamten był taki nowocześniejszy.
No, tamten był świeży, tak. Co kiedyś wyłowiłem.
Idę, może tu jeszcze jakiegoś noża tu znajdę.
O.
O nie! RG42 granat radziecki.
Zobacz, na mojej ścieżce był.
Ja!
<laughs>
No nie!
Stary! <laughs> Zobaczcie, jak się przysępił tutaj na fanty. <laughs> Nade mną czuwa opatrzność. Widzowie, ja to nieraz już mówiłem. Ja mam jakiegoś dobrego ducha nad sobą, że ja po prostu omijam te rzeczy, no. <laughs>
Masz!
No wiesz, to chciałeś tutaj, kurde, wpaść. Mój spocik. <laughs> O, no słuchaj, no teraz trzeba będzie wzywać policjantów, milicjantów.
Dobra, dzwonię.
No co dzwoń, dzwoń!
No dzwonię, no!
<laughs> Dzwonię, będę kamerował. <laughs>
I teraz co pan wyciągnął, proszę pana?
Granat radziecki RG42
Mhm, tak? I rewolwer, tak?
i rewolwer, zgadza się.
Mhm.
Dobry. No, chłopaki już zabrali, przyjechali, panowie policjanci przypilnowali tematu. Przyjechał jeden taki trochę maruda.
Tak, ale saper był w porządku.
Saper w porządku, wpadł, zabrał i tyle, nie? Nie wiem, o co chodzi z tym narzekaniem, że zawracamy im głowę i dajemy robotę. Chyba taka ich praca, nie?
To tak jakby księgowa narzekała, że musi komuś policzyć wypłatę.
No cóż, tak to już bywa. My swoje zrobiliśmy, jak widzicie, rzeka oczyszczona, fanty nawyciągane, zaraz jedziemy to spieniężyć. No a z fantów, no Łukasza to wiadomo, nie? Rewolwer, granat. <laughs> Bombowy poniedziałek musi być. A u mnie, żebym nie był gorszy, taki oto nożyk, w domu go oczyszczę, zobaczymy, no raczej nic specjalnego, ale no wiecie, cieszy oko taka znajdka zawsze, nie?
To jest jakaś klątwa w ogóle.
Dwa woblerki, gumeczki, no bo co by nie było, one zawsze wychodzą. Tak samo jakiś grosz też się trafi, grosik i 10. No i tyle, jeśli chodzi o te dzisiejsze skarby. Wielkie pozdro dla marki PROS za ubranie nas w wodery. Pierwszy raz się nie spociłem i nie zmoczyłem stóp.
Bez kitu ja też nie byłem spocony, byłem delikatnie taki tylko nawilżony, ale
No i <laughs> nawilżony, dobrze nakremowany. No w końcu komforcik, nie? Bo te nasze wodery dziurawe to był dramat, to był dramat.
ja w tych swoich poprzednich, jak były jeszcze całe i zdrowe, To wychodziłem mokry. Normalnie upocony jak świnia.
No, a mój model jest taki, wiecie, na cały sezon, że można się ubrać ciepło, można się ubrać cienko i nie zgrzejecie się, oddychające po prostu. Także fajnie, linki zostawiam Wam w opisie, a jeśli ktoś z Was chciałby wziąć udział, wygrać coś od Prosa, to śledźcie dokładnie moje odcinki, bo lada dzień w jednym z kolejnych magnetycznych przygód będzie konkursik, w którym wygrać będziecie mogli dowolny asortyment od marki Pros. Także śledźcie uważnie odcinki i czekajcie na konkursiwo.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle.
Na mordę kuda.
To ja i moja grupa. Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.